Klaudia Cichocka, witam Państwa i zapraszam na kolejny odcinek magazynu czytelniczego Mole. Dziś kolejna porcja książek na lato. Oczy pełne strachu to antologia 31 opowiadań, których wspólnym mianownikiem jest szeroko pojęty strach. Autor w swoich historiach przedstawia ów temat w różnorodny sposób, pokazując czytelnikom różne jego oblicza. Książka ukazuje różne formy zła, jako zdarzenia dnia codziennego i zjawiska nadprzyrodzone, jako emocje znane każdemu, kto jest wrażliwy na otaczającą go rzeczywistość. To historie zwykłych ludzi, którym przytrafiają się rzeczy niezwykłe. Oczy pełne strachu Jarosława Jakubowskiego to opowieść o frustracji i nienawiści, która przybiera materialną formę. O tym, jak to jest naprawdę wejść w umysł innego człowieka i spróbować go poznać, przedstawia autor. Jak samotność i odrzucenie przez społeczeństwo prowadzą do tragedii. Według autora w starciu ze złem każdy z nas skazany jest na nierówną, samotną walkę. Zbiory opowiadań czytam często i chętnie. Ich główną zaletą w mojej opinii jest mnogość historii przedstawionych w jednej książce, dzięki czemu możemy liczyć na wiele wrażeń płynących z lektury. Powstanie Warszawskie to wydarzenie, które obrosło w wiele mitów, a jego uczestnicy stali się legendą tak wielką, że aż nierealną dla współczesnych. I choć to zbrojne wystąpienie Polaków jest pod różnymi względami skrajnie oceniane przez historyków, to jednak kultura popularna wzięła się za Powstanie Warszawskie, a młodzi ludzie przerabiają jego temat na różne sposoby. Magda, urodzona w Anglii z polskich rodziców, wychowana przez babcię Helenę, sanitariuszkę w Powstaniu Warszawskim, mieszka i maluje we wschodnim Londynie. Z biegiem okoliczności zjawia się na kilka dni w Warszawie z nadzieją spotkania ze Stefanem Wolskim, dowódcą jej babci podczas obrony Starego Miasta i ewakuacji kanałami. Również w Warszawie są towarzysze broni Stefana Wolskiego, a obecność Magdy zmusza ich do powrotu w przeszłość. Magda Pożegnanie z pokoleniem jest głębokim ukłonem w stronę pokolenia ludzi biorących w tym powstaniu udział, ale także skinieniem głowy w stronę zafascynowanych nim młodych patriotów. Autor publikacji poprzez swoją książkę stara się ściągnąć warszawskich bohaterów z piedestału, sprawić, by stali się bliżsi współczesnemu polskiemu społeczeństwu, a tym samym ułatwić zapamiętanie wielkiej odwagi oraz tragedii, jaka rozegrała się między sierpniem a październikiem 1944 roku. Postacie pojawiające się w powieści Jacka Brunona Poznańskiego Magda Pożegnanie z pokoleniem stanowią zbiorowe portrety ludzi, których miał okazję poznać oraz których osobistych historii wysłuchiwał i czytał, a także starał się je zrozumieć.
Książka opowiedziana jest bez zbędnego patosu czy sentymentalizmu, za to posiadająca niesamowicie smutny, głęboki i realistyczny wydźwięk. Liczne symboliczne nawiązania do klasycznych dzieł literatury, zapożyczenia oraz cytaty, którymi wielokrotnie wymieniają się bohaterowie książki, sprawiają, że staje się niesamowicie poetycka, a tym samym nie każdy czytelnik będzie w stanie wtopić się w jej niesamowicie bogaty, finezyjny, a także nieco ekscentryczny świat. Jednak jeśli Państwu się to uda, to historia z pewnością wpisze się w Waszej pamięci na zawsze. Lato w pełni, więc mam dla Państwa, szczególnie dla pań, idealną propozycję na te upalne dni. Lekka, przyjemna, zabawna i wciągająca lektura od samej Lindsay Kelk. Bohaterka książki po przypadkowo odebranym telefonie do jej współlokatorki Vanessy uznaje, że skoro bycie Tess nie wychodzi jej zbyt dobrze, to mogłaby spróbować być Vanessą. Nie mając nic do stracenia, przyjmuje zlecenie na sesję zdjęciową na Hawajach. Bohaterka, jak można się domyśleć, wpada w poważne tarapaty, a współpracujący z nią zabójczo przystojny dziennikarz, który jasno daje do zrozumienia, jakie ma wobec niej zamiary, nie do końca okaże się idealnym mężczyzną. Jeśli szukacie Państwo kobiecej literatury z humorem, to przygody Tess są właśnie dla Was. Książkę czyta się bardzo szybko. Historia pewnej dziewczyny napisana jest w bardzo prosty sposób, bez żadnych upiększeń. Narratorem jest główna bohaterka, która opowiada nam, co ją spotyka, zdradzając przy tym swoje myśli, pragnienia czy obawy. Serdecznie polecam. Słoń o ptasim sercu to książka oparta na bardzo ciekawym pomyśle. Historia zaczyna się od ogłoszenia, które pewna znudzona swym życiem zawodowym nauczycielka pająków znajduje w prasie papierowej. Stado słoni interesujące się kulturą i sztuką poszukuje nauczycielki dynamicznej i otwartej na przygody. Zakwaterowanie w Puszczy Afrykańskiej, kuchnia wegetariańska, wynagrodzenie 100 ton bananów. Na miejscu okazuje się, że uczenie stada słoni to ciężki kawałek chleba. Nie jest łatwo. Okazuje się, że poznana na uniwersytecie definicja słonia jest bardzo uproszczona. Każdy słoń bowiem, prócz tego, co widać na zewnątrz, ma swoje indywidualne, pełne niespodzianek wnętrze. Tak poznajemy słonie o sercach tygrysa, małpy, mrówki i szczura. Jednak naszą nauczycielkę najbardziej fascynuje słonica Kikunga. Maria Sunlanda podchodzi do tematu ze specjalistyczną wiedzą, a jednocześnie dzięki doświadczeniu w pracy z dziećmi z odpowiednią do nich lekkością. Lektura doskonale nadaje się dla początkujących czytelników. Do jej czytania mogą także przysiąść starsze dzieci.
Lodowy Smok jest od dawna oczekiwaną pierwszą książką dla dzieci w dorobku George'a Martina. Ozdobiony pięknymi rysunkami sławnej artystki Yvonne Gilbert, Lodowy Smok jest niezapomnianą opowieścią o odwadze, miłości i poświęceniu, stworzoną przez jednego z najsławniejszych pisarzy fantasy na świecie. Pisanie dobrych książek dla dzieci wcale nie jest łatwą sprawą. Wartościowa książka powinna być lekturą uniwersalną. Swoich sił w tego typu literaturze postanowił spróbować George Martin, autor znany przede wszystkim z cyklu fantasy Pieśń Lodu i Ognia. Efektem tego jest Lodowy Smok. To opowieść fantasy, której główną bohaterką jest mała Adara. Świat przedstawiony na kartach książki przypomina nieco Siedem Królestw. Zachowana jest podstawowa opozycja lodu i ognia, zimy i lata, zimna i ciepła. Adara jest dzieckiem zimy. Nie odczuwa chłodu tak jak inne dzieci, lepiej znosi ból i rzadko się uśmiecha. W dziecięcy świat małej Adary niespodziewanie wkracza wojna, a lodowy smok może okazać się jedyną szansą na przetrwanie dla dziewczynki i jej najbliższych. Książka George'a Martina to przede wszystkim opowieść o poświęceniu, o tym, że nie ma nic za darmo, że wszystko w życiu ma swoją cenę. Adara musi dokonać trudnego wyboru, który będzie ją wiele kosztował i uświadomić sobie, co jest dla niej najważniejsze. Gatunkowo Lodowy Smok ma wiele wspólnego z baśnią. Niezwykłość świata przedstawionego, który zamieszkują smoki i lodowe jaszczurki, ma za zadanie przykuwać uwagę młodego odbiorcy. Książkę mogą przeczytać dzieciom dorośli. Z uwagi na fakt, że nie jest ona zbyt długa, nieco starsze pociechy mogą zrobić to samodzielnie. Myślę, że baśń o walce lodu i ognia bardzo im się spodoba. W lipcu swoją premierę miała książka Niewidzialna korona Elżbiety Cherezińskiej. Jest to drugi tom cyklu Odrodzone Królestwo i kontynuacja Korony Śniegu i Krwi. Niewidzialna Korona jest częścią cyklu Odrodzone Królestwo, ale jednocześnie to opowieść odrębna. Kto nie czytał Korony Śniegu i Krwi, nie musi się martwić. Przygodę z królestwem wychodzącym z klątwy Wielkiego Rozbicia można zacząć od dowolnego momentu. Niewidzialna Korona jest bowiem samodzielną opowieścią. Historia książki pokrótce przedstawia się tak. Po 200 latach Przemysł II odzyskuje koronę. Na królestwo jednak pada cień. Król zostaje brutalnie zamordowany. Granice przekraczają margrabiowie brandenburscy. Wojownicy starych bogów ostrzą groty strzał. Od północy na kraj patrzą żelaźni bracia, kierując ostrza mieczy w chrześcijan. W królestwie narasta przerażenie i zamęt. Nad pustym tronem złowieszczo kołują herbowe bestie, a jedyny obrońca zamordowanego władcy tkwi w lochu. To wszystko, co na dziś przygotowałam dla Państwa w tym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.